Kwestia przetargów nas interesuje, a to jest ważna rzecz, bo to będzie znaczące wzmocnienie zarówno taboru, jak i emerytura A K S starych pojazdów, a także możliwość budowania nowych linii. To dwudziestego szóstego czerwca otwarliśmy ofertę na składy trzy plus dwa w opcji i ta oferta jest w tej chwili badana. Natomiast oferta dużo większa na dwadzieścia dwa plus osiem w opcji. Wpłynęły setki pytań, dosłownie, to nie jest hiperbola, setki pytań do nas dotyczących kwestii tej oferty i cały czas w związku z tym, z przygotowanymi odpowiedziami, cały czas były przygotowane odpowiedzi, konieczne było wydłużenie, a skoro wydłużono, to ustalono, że oferty mogą czternastego lipca, czyli w lipcu najwcześniej czternastego mogą spływać oferty dotyczące dwudziestu dwóch plus osiem w opcji pojazdów. Liczy się każdy przecinek, każda kropka, każda strona, a kluczowy wiadomo jest przetarg dwadzieścia dwa plus osiem, bo maksymalnie byłoby to trzydzieści pięć nowych pojazdów w taborze Kolei Śląskich. Ogromny zastrzyk zarówno aktualizacji, modernizacji taboru, jak i nowych jednostek pod nowe linie. Przygotowujemy Facebooka, którego uruchomimy w połowie lipca teraz. Planujemy piętnastego lipca Facebook, gdzie będą rzeczy znalezione. Różne rzeczy trafiają się w pociągach. Potrafi się trafić klasyka, czyli czapka, szalik, parasol, zostawiona reklamówka, zostawiona część śniadania, takie różne rzeczy codziennego użytku, ale pojawiają się też dużo poważniejsze, typu komórka, typu dokumenty, typu pieniądze. Te przedmioty są regulowane przepisami prawa, to nie jest tak beztrosko, że można sobie po pierwsze RODO, kwestię dowodu pokazać, przekazać, każdy może go pooglądać, tak samo z paszportem, zwitek pieniędzy. To nie są takie rzeczy lekko, łatwo zarządzane, że one trafiają, są deponowane i koniec. Tu e, współpracujemy z policją, jeśli jest potrzeba, współpracujemy z powiatem bądź miastem na prawach powiatu, jak te przedmioty przekazywać, jak je odzyskiwać, ale my chcemy, żeby przyspieszyć proces, zwłaszcza szybkich zagubień. Po pierwsze, trochę w systemie Spotted Koleje Śląskie, że pasażerowie będą nam zgłaszać typu zgubiłem czapkę, zgubiłem, czy mogę odzyskać, czy jest, bo pociąg przykładowo będzie myty i to się znajdzie, jest szybka możliwość odzyskania po udowodnieniu, że to jest nasza oczywiście własność. Typu zgubiliśmy klucze i mówimy, że jest przyczepiony w kształcie jednorożca breloczek, ma niebieskie oczy ten jednorożec, no to wiadomo, że to jest najprawdopodobniej właściciel. Stronę o utrudnieniach mieliśmy, wydawało się, że jest szybko znajdywalna i klikalna, ale zdecydowaliśmy się o zmianie indywidualnej stronie koleje slaski pisane razem kropka info, która przekierowuje do podstrony z utrudnieniami. Dlaczego ta podstrona jest taka ważna? Dlaczego ten adres koleje slaskie kropka info dodajmy do ulubionych i sprawdzajmy, bo my tam publikujemy formalne, oficjalne, nazwijmy to o randze oficjalności państwowej, informacje rozliczające nas jako przewoźnika z tego, co się dzieje na torach, gdy są odchylenia w realizacji rozkładu jazdy. To brzmi tak strasznie napuszenie, pompatycznie, ale to jest gwarant prawdziwości każdej informacji jeden do jeden, która tam jest publikowana. Tam nie ma około, tam nie ma w przybliżeniu, tam jest informacja o tym, co się dzieje na torach I w pierwszej sytuacji, gdy stoimy w polu, zastanawiamy się, co będzie się dalej działo, albo gdy czekamy, mokniemy, a naszego pociągu, który nas zawiezie do domu, nie ma, wchodzimy na koleje slaskie kropka info i tam sprawdzamy, co się dzieje z naszym pociągiem, kiedy przyjedzie, a jeśli jest opóźniony, to dlaczego. I mamy dokładnie tę wewnętrzną informację Kolei Śląskich, którą my przekazujemy raportowo dalej, czyli mamy stuprocentową pewność, że to, co tam czytamy, polega na prawdzie.
Zwolnione są przejazdy albo u przewoźników komercyjnych, na stacji, przewoźników komercyjnych, albo też na wybranych odcinkach. I tu do tych odcinków, gdzie nie obowiązują bilety wakacyjne, trzeba zaliczyć Trzebinie i, Trzebinie i Kraków Główny. Drugim takim odcinkiem jest Bohumin, Bohumin i oczywiście nasze Chałupki. I trzeci taki odcinek to jest Sucha Beskidzka Zakopane. Także te przejazdy na tych trzech odcinkach wyłączone są z możliwości podróżowania z wykorzystaniem biletu wakacyjnego. Wiemy już, że podróżni w pewien sposób rywalizują i chwalą się swoimi dokonaniami w zakresie podróżowania i ilości przebytych kilometrów i czasu podróżowania właśnie z wykorzystaniem tego biletu wakacyjnego. Także mamy nadzieję, że będą się z tymi swoimi rekordami chwalić także i w naszych kanałach. No i cieszymy się, cieszymy się po pierwsze dlatego, że ta oferta świetnie się sprzedaje, a po drugie, że dzięki wykorzystaniu tego biletu wakacyjnego mogą zwiedzać nasze województwo śląskie.